Przytnij kawałek tektury, aby uzyskać owal. Mamy dużo wykałaczek. Pomaluj je złotą farbą akrylową. Dodaj kamienie górskie i uchwyt. Na spodzie znajduje się materac z gumy piankowej pokryty bawełnianą tkaniną. Ta bogata para jechała do Lali Town. Nie powinniśmy byli jechać na skróty przez las. Chyba się zgubiliśmy. Nawet nie zauważyli, jak kołyska ich dziecka wyleciała z samochodu. Wow, ile tu jagód! O, co to? Skąd wziął się ten koszyk? Zabierzmy to do domu. Otworzymy go, kiedy wrócimy. Dobry pomysł. Spójrz na tę małą lalkę LOL. Rude włosy będą jej pasować. Zrób zielone oczy. Ma na sobie różowe i złote śpioszki. Dodaj złotą tasiemkę oraz różowy materiał. Co za słodkie spinki do włosów. Jest jej ciepło i wygodnie. Co tam jest? O, dziecko!
Wow.
Jak to możliwe? Uratowaliśmy dziecko. Nazwijmy ją Ruby. Eee, cicho, nie płacz. Jestem tutaj. Może smoczek pomoże? Ach, niestety nie. Czy powinniśmy poczytać jej bajkę? Mamy tylko czasopisma finansowe. Spróbuję. Wow! Dziecko uspokoiło się i zasnęło. Przytnij słomkę. Zrób z koralika smoczek na butelkę. Jest teraz błyszczący. Pora coś zjeść. Coś nie tak, słoneczko?
Hmm.
Jesteś głodna?
Hmm.
O nie, nie mamy jedzenia.
Aha.
Wiem, chcesz jabłko? Nie. Cytrynę? Awokado? Mm, wiem, że będziesz chciała burgera, prawda? Albo i nie. Racja, dzieci potrzebują mleka. Proszę. Wow, butelka zmieniła się w złotą? To magia!
Wow.
Zrób pieluchę dla Ruby. Zrób kilka złotych kółek za pomocą dziurkacza. Pasuje. Dodaj złoty guzik. I to wszystko. Jesteś mym słońcem. O, fuj! Pomogą klamerki. Chyba muszę ją przebrać.
Nie ma mowy. Złote monety? To szaleństwo! Mam pomysł. Muszę iść do sklepu. Cześć! Czy mógłbyś mi dać markowe ubrania dla mojej rocznej dziewczynki? Tak wyszukane, jakie tylko znajdziesz. Karta czy gotówka? Płacę w złocie. Zwariowałaś? Pieluszka? Ochrona! Spójrz, to złote monety. O, masz rację. To nieoczekiwane. Przepraszam.
Thank you.
Oto twoje zakupy. Jesteś teraz klientką V I P. Pokrój kołek w kółka. Wymieszajmy piankolinę, aby zrobić dżem truskawkowy. Dodaj koraliki i świece. Pycha! To jest wspaniałe, że Ruby pojawiła się w naszym życiu. Witaj w rodzinie, malutka. Mama jeszcze nie wróciła. Muszę zrobić ciasto, by ją zaskoczyć. Najpierw zróbmy ciasto. Gotowe. Teraz je upiekę. Zrobione i dodam dżem truskawkowy. Doskonale. Ben? O, Shelly, wróciłaś! O nie! Ciasto jest bezpieczne. Cała rodzina spędziła wspaniały wieczór, ciesząc się ciastem. To niewiele, ale sprawiło im wiele radości. Ta lalka LOL Surprise zmieniła się w Ruby. Ma różową pomadkę i nosi złoty top. Pasuje idealnie. Teraz ubierz na niej pasek ze wstążki. Jej zielone buty mają na sobie kryształy górskie. Ruby nosi złote akcesoria nawet na kucykach. O, tak bardzo dorosła od dnia, w którym ją znaleźliśmy. Kotek, złapię cię! Mamusiu, pobaw się ze mną. Nie teraz, kochanie, jest mi tak zimno. Pozwól mi pomóc.
Wow.
O rany, jak ty to robisz? Dziękuję. No cóż, dobrze, poczytajmy bajki i zagrajmy, tak jak obiecałam. Zrób kawałki portfela z czarnej sztucznej skóry. Zrób mini pudełko i dodaj złoty kwiat. Tato, chcę coś słodkiego. Ciasto! Przepraszam, nie mam pieniędzy. Eee, chcę deser. Co? Ruby wypłakuje monety i gotówkę. O, kochanie, zmiana planów. Cii, teraz możemy mieć co zechcemy.
Mhm.
Tylko spójrz na to wszystko. Zbudujmy kasę. Teraz dodaj wyświetlacz i pomaluj go na czarno. Na ekranie znajduje się lista przedmiotów. Cześć, masz dziś coś na wyprzedaży? Tak, mnóstwo rzeczy. To świetnie.
Mhm.
Ej, koleś! O, przepraszam, ten wózek jest tak ciężki. Nie chciałem.
Okay.
Ci miliarderzy. Tato, my też możemy napełnić nasz wózek. Będzie dobrze. Mówisz poważnie?
Hmm.
Po prostu mi zaufaj.
Okay.
Gotówka czy karta? Nie wiem. Co? Tato, pozwól mi się tym zająć. W porządku. Gdy tylko Ruby dotknęła kasy, ta zadzwoniła.
Wow!
Dzięki, płatność zaakceptowana. Nie mogę w to uwierzyć, nasz skarbeńku. Puk, puk, potrzebujemy kamyka. Dodaj oczy i nos. Ten kamienny ptak to urocza, wyjątkowa zabawka. Mamo, czy mogę dostać nową zabawkę? Myślę, że wiem, gdzie możemy ją znaleźć. Słuchaj, to jest moje pamiątkowe pudełko. To są moje zdjęcia, gdy byłam mała i moja stara sukienka. O, ta sowa była kiedyś moją ulubioną zabawką. Możesz ją wziąć. Ojejku, dziękuję. Wytnij wydrukowane obrazki losów. To jest takie fajne. Napisz nagrodę na każdym z nich. Nie wszystkie są wygrane. Zakryj je taśmą. Zamaluj część z nagrodą. Po prostu podrap ją monetą, by zobaczyć, ile wygrałeś. Ach, to był fajny dzień. Czy mogę się z nim pobawić, mamo? Oczywiście, kochanie. Wow, ona tak szybko dorosła. Nie przegap swojej szansy na wygranie miliona. A co jeśli trafisz w dziesiątkę?
Uh-huh.
Mamo, tato, czy powinniśmy spróbować? Nie, kochanie, zostały nam tylko trzy monety. Proszę, kupmy po jednym losie. Shelly, posłuchajmy jej. Dobrze, zrobię to. Poproszę trzy losy.
Okay.
Niczego nie wygrałam. A ja dostałem dolara. Ech. Ale Ruby podrapała swój los, by ujawnić milion dolarów. To niesamowite. Wygrała pani główną nagrodę. Gratulacje. Oto twoja nagroda.
Woohoo! Jesteśmy bogaci! Ruby, jesteś naszym szczęśliwym amuletem.